Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie. Witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Jeszcze nikogo nie widzę, ale pewnie się za chwilę tutaj ktoś pojawi. Przychodzę do Was dzisiaj z takim tematem, który dosyć często się przewija w trakcie sesji z Wami. Ale zanim, zanim, zanim jakby o tym powiem, to chciałabym, moi drodzy, żeby każdy z Was w tym momencie się zastanowił, pomyślał, jaką sytuację, czy jaką decyzję, czy działanie, czy być może brak działania postrzega jako błąd w swoim życiu, tak? Albo często sobie gdzieś tam mówi, tak? O, to był mój największy błąd mojego życia, a mogłam zrobić inaczej, albo w ogóle to był błąd, tak? To był błąd, tak nie powinnam podjąć czy takiego, takiej decyzji, takiego działania i tak dalej, i tak dalej. Cześć Karolinka, cześć Ksenia. Także proszę kochani, zastanówcie się, cześć Natalka, zastanówcie się, czy jest w waszym życiu jakaś taka sytuacja, czy jakieś działanie, jakaś decyzja, która cały czas gdzieś tam w tej głowie, e, gdzieś tam w tej głowie się kotłuje i która właśnie jest obarczona przez was takim postrzeganiem, że to był po prostu błąd. To mogą być różne sytuacje, tak? To może być, nie wiem, to był błąd, że, nie wiem, spędziłam trzydzieści lat w związku z jakimś mężczyzną, który mnie nigdy nie wspierał, tak? Czy to był błąd, że nie odeszłam z pracy wcześniej niż powinnam? Czy błędem mm, mogły być jakieś inne nasze relacje. To, co po prostu sami czujecie, to, co sami czuję, to, co sam, sama gdzieś tam właśnie poczujesz, tak? Co jest obarczone takim wyobrażeniem, takim poczuciem, takim przekonaniem i takim ciągłym wyrzucaniem sobie właśnie, że coś było błędem, że to był, że to był jakiś błąd w moim życiu. No, moi drodzy, no i teraz, kiedy już każdy ma, <laughs> kiedy każdy ma swój własny błąd, chciałam Was namówić, zainspirować do tego, żebyśmy przestali to tak postrzegać, żeby przestać postrzegać swoje jakieś przeszłe działania, przeszłe wybory, czy jakieś przeszłe decyzje, a czasami brak tych decyzji, czy brak działań właśnie jako błąd w swoim życiu. Już samo to słowo w ogóle błąd niesie za sobą pewną energię, która po prostu wikła. A my często, moi drodzy, I to bardzo, bardzo często też obserwuję właśnie, jak pracuję, jak pracuję z Wami na sesjach, tak? Że tak często jest takie obarczanie siebie, że coś było błędem. Zobaczcie sobie, błąd, tak jak powiedziałam, to jest bardzo silny ładunek energetyczny. Cześć Edytka, cześć Carlos. Bardzo silny ładunek energetyczny i póki my to postrzegamy w taki sposób, póty nie ma moż-, póty nie ma możliwości, żebyśmy my zmienili skutki. No bo przeszłości nie da się zmienić, moi drodzy. To, co się wydarzyło, nie wiem, miesiąc temu, rok temu, czy tam dziesięć lat, czy ileś, tego się tak naprawdę nie da zmienić, no bo to się już wydarzyło, tak? Ale my mamy pełen wpływ na to, <laughs> cześć Tomcio, ale my mamy pełen wpływ na to, żeby zmienić skutki, żeby zmienić konsekwencje pewnych naszych wyborów, pewnych naszych działań, nawet tych, które, nawet konsekwencje tego, co wydarzyło się w przeszłości, choć samej przeszłości już i samego działania w przeszłości już nie możemy zmienić. Dlatego tak ważne jest to, moi drodzy, żebyśmy my nasze działania, nasze czyny, tak, nasze uczynki, nasze decyzje po prostu przestali, mm, przestali postrzegać w kategorii, w kategorii błędów, tak? Tylko na zasadzie, okej, wtedy zrobiłam, cześć Agusia, wtedy zrobiłam tak, jak umiałam, teraz też robię tak, jak umiem, no i tyle. I patrzę, jakie mogę, w jaki sposób mogę zmienić pewne moje skutki, które, które w tym momencie, które w tym momencie gdzieś tam ponoszę. Kiedy mamy takie poczucie i takie uwikłanie właśnie, że coś było błędem, to zawsze będziemy szukać winnego tego błędu. To oznacza, że albo sami się będziemy obarczać winą, tak? Albo kogoś, albo wiecie, będziemy tą winę przerzucać, no ale tak czy siak w jakiś sposób siebie też będziemy obarczać. A wina tak naprawdę nas bardzo mocno przywiązuje. Przywiązuje nas do konkretnych emocji, do konkretnych ludzi, ale też do konkretnych historii. I zobaczcie, jak my teraz tkwimy tam, tak, że tamto to był taki błąd i tak dalej, i tak dalej, to my się nie możemy oderwać od starej historii. Nie, przez to, że się nie możemy oderwać od starej historii, to nie jesteśmy w stanie zacząć pisać nowej historii. No bo nie ma na to przestrzeni w naszym życiu, nie ma na to po prostu miejsca w naszym życiu, kiedy my cały czas po prostu, wiecie, tkwimy emocjonalnie i, i mentalnie gdzieś tam właśnie, e, właśnie przy tym starym. Nie ma, nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości. Zazwyczaj jest tak, że mm, My się trzymamy tego poczucia, właśnie tego przekonania, że to był taki ogromny błąd, kiedy wydaje nam się, że do tej pory musimy ponosić pewne konsekwencje. Że nie ma, że podjęliśmy jakąś decyzję, ta decyzja ma już jakieś określone skutki, no i my do tej pory te skutki musimy ponosić, a tak naprawdę wcale nie mamy na to najmniejszej ochoty, tak? Czy wcale, wcale, wcale w ogóle, wiecie, nie chcielibyśmy tych skutków ponosić. No podam Wam przykład, który się dosyć często też tutaj w mojej pracy z duszyczkami pojawia. E, załóżmy kobieta, mm, tak, wychodzi za mąż, e, rodzi dziecko, no i po kilku latach partner, mąż się po prostu zmywa, zostawia swoją rodzinę i idzie sobie gdzieś tam dalej świat, nie dając w żaden sposób wsparcia, ani takiego, wiecie, uczuciowego, czy ani finansowego, no w zasadzie w żaden, w żaden sposób nie zostawiając i, i, i nie dając wsparcia, po prostu człowiek znika. I kobieta teraz ma takie poczucie, że to, że ona wyszła wtedy za niego za mąż, że podjęła takie decyzje, że była taka, nie wiem, zaślepiona, że nie widziała, jakie jest naprawdę i tak dalej, i tak dalej, jest jej błędem w życiu, tak? No i oczywiście ponosi w pewnym sensie jakieś skutki tego błędu, no bo skutkiem jest na przykład to, że wychowuje teraz sama swoją córkę, tak? Czy swojego syna. No i zobaczcie sobie na tym prostym przykładzie, jak można łatwo zobaczyć, że w tym momencie cała ta relacja, cześć Angela, cześć Reggie, cała ta relacja z dzieckiem jest obarczona tym poczuciem błędu. Więc to jest tak naprawdę ogromny ciężar dla tej relacji, ogromne uwikłanie, że nie ma innego wyjścia, że ja cały czas muszę ponosić konsekwencje, jeszcze złość na tego, załóżmy, byłego partnera, że on tych konsekwencji nie ponosi, no bo poszedł gdzieś w cholerę w świat, tak? A to ja je ponoszę, ja jako matka, ja jako porzucona żona, ja te konsekwencje ponoszę. I tak naprawdę e, faktycznie jest, że to ja te konsekwencje ponoszę, ale to, że ja ponoszę negatywne konsekwencje w moim poczuciu, nie wynika z tego, że on mnie zostawił i sobie gdzieś tam poszedł w świat, tak? Tylko przede wszystkim z mojego trzymania się tego poczucia i tego przekonania, że to był właśnie błąd. A jak w tym momencie spróbuję inaczej to postrzegać, że to nie był błąd, tylko po prostu tak wybrałam takiego człowieka, wiecie, przytomnie czy nieprzytomnie, świadomie czy nieświadomie, no nie ma na to <laughs> większego znaczenia, oj, ale to był mój wybór, więc to są też w jakiś sposób moje skutki moich, e, moich tak naprawdę wyborów.
Jak zdejmę ten ciężar z tej, z mojej przeszłości, że to był błąd, jak zdejmę ten ciężar z tej mojej relacji z tym dzieckiem, z którym ja wtedy zostałam, że ono jest wynikiem błędu, to zobaczcie, ta relacja z tym dzieckiem może się dużo jakby lepiej rozwijać, bo nie jest obciążona ciężarem. Mało tego, ja nie tkwię cały czas przy tej starej historii i nie wiem, nie szukam winnego, nie, nie wkurzam się czy na niego, na siebie i tak dalej. Więc jak ja nie tkwię przy starej historii, to mogę zacząć pisać nową historię. Mogę zacząć pisać nową historię poprzez pracę nad sobą, poprzez zmianę swoich intencji, poprzez zmianę swojego nastawienia i co zaowocuje zupełnie innymi skutkami, a tym skutkiem może być przyciągnięcie jakby partnera dużo bardziej harmonijnego, który mi dużo bardziej odpowiada, z którym razem jakby no z, z tym moim dzieckiem stworzę po prostu coś wartościowego dla nas wszystkich. Także kochani, pamiętajcie proszę Was o tym, żeby nie postrzegać właśnie tych swoich czynów, e, tych swoich jakichś decyzji, czy czasami nawet braku decyzji, czy braku jakiegoś działania właśnie po prostu za, za błąd, tak? Nawet nie używać takiego słowa. Owszem, to nie chodzi o to, żebyśmy sobie coś koloroz-, żebyśmy coś, wiecie, kolorowali, tak? Czy ubierali w jakieś tam piękne, cudowne historie. Nie, warto na to popatrzeć na przytomnie, jak to wygląda, tak? I jakie to jest, ale właśnie nie trzymać się tak na siłę i nie wyrzucać, nie wyrzucać przede wszystkim sobie. Bo tak jak powiedziałam, trzymanie się tego przekonania, trzymanie się mm, tego wyobrażenia właśnie, że to był błąd. O, przepraszam Was, bo tu ktoś pisze i nie widzę Was. <laughs> Trzymanie się tego przekonania, trzymanie się tego wyobrażenia i tej historii właśnie, że, że to był błąd, tak naprawdę nie daje nam szansy na zmianę skutków i na zmianę jakby konsekwencji. Nie ma po prostu takiej możliwości. Wtedy cały czas jesteśmy uwikłani energetycznie i emocjonalnie właśnie w ponoszenie tych wszystkich negatywnych, według nas, negatywnych konsekwencji. A tak jak powiedziałam, moi drodzy, przeszłości nie da się zmienić, bo przeszłość się już wydarzyła, ale możemy zmienić skutki naszej przeszłości, możemy zmienić konsekwencje naszej przeszłości. I to jest teraz ważne, żeby do tego mieć siłę, do tego mieć energię, a my nie, mo- nie możemy mieć siły i energii wtedy, kiedy cały czas tkwimy w jakichś starych historiach.
No, to tyle, moi drodzy. Tyle ode mnie na dzisiaj. Patrzę, czy tutaj coś jeszcze, ojej, czy tutaj coś jeszcze piszecie? Nic nie piszecie. <laughs> Dzień dobry, cześć Mar. Cześć Monia. No, to trzymajcie się ciepło i dbajcie o siebie. Pa, pa, moi drodzy. Do następnego razu. Pa, pa.